One, two, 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 three, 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 three.
Ty, posłuchaj, dużo gadasz na temat rapu, nic o nim nie wiesz. Po co robisz tę wielką sensację, wielki halo, co? Posłuchaj, usiądź, zastanów się i dopiero coś powiedz.
Dobra, startujemy.
Ty robisz sensację, a ja rap miasto puszczam, bo w tym jest dusza. Rap, rap miasto puszczam. Ty robisz sensację, a ja rap miasto puszczam, bo w tym jest dusza. Rap, rap miasto puszczam.
Ci, co nie znają się wcale, najwięcej mówią o tym zawsze, o całej tej muzyce, o tym, że siedzę na ławce, robią z MC z narkomanów, bo ktoś lubi palić trawkę. Sam już nie wiem, co widzę, gdy na was patrzę. Debile, krytykujesz mą muzykę, choć słyszałeś ją przez chwilę. Nie rozumiesz, co mówię, bo metafory są zawiłe. Popatrz, mówisz o nas margines, sam jesteś idiota. Każdy zdrowy chłopak pisze o tym, co na co dzień widzi. Flota, bieda, martwi, żywi, zakłamani i prawdziwi. Czy nas za to nienawidzisz, że mówimy prawdę całą? O tym, że każdy dzisiaj hajsu ma za mało. Może za to, że niektórzy z nas się uczą i pracują, są naprawdę normalni, jednak jakoś nie pasują bzdury. Nie rób sensacji z hip-hopowej kultury. Nie jesteś pierwszym, który patrzy z góry i widzi chmury. Niestety, patrząc pod nogi całe życie jest ślepe, a może nie ty dajesz pomysły na takie programy. Zobacz, rower Błażeja, pytali jak się witamy. Takie barany jak ty mają najwięcej do gadania. My robimy swoje, ty chociaż nie rób zamieszania.
Ty robisz sensację, a ja rap miasto puszczam, bo w tym jest dusza. Rap, rap miasto puszczam. Ty robisz sensację, a ja rap miasto puszczam, bo w tym jest dusza. Rap, rap miasto puszczam.
Słyszałeś już fenomen, ale nie wiesz, co cię czeka. Teraz czekasz, chwilę poczekaj, zamknij pysk, bo czas ucieka. Następna płyta od poprzedniej, lepsza od eka lub o więcej, tego właśnie chcę. W górze ręce, na koncercie ludzi coraz więcej i przy hi-fi tą satysfakcję daj mi, swoje miejsce zajmij. Najpierw głową rusz, potem co masz mówić, mów. Tysiące głów poruszanych w rytm bitu i słów. Bez kitu, ty tam sama, my tu razem. Powiesz, że tak nie jest, nie tym razem. Słowa z królestwa wieści wiatrów, nie z gazety, one dają po uszach. Wiesz, czemu cię to rusza? Bo słuchasz fenomenu, w tym jest dusza. Rap miasto puszcza, jest dusza. Rap miasto puszcza.
Ty robisz sensację, a ja rap miasto puszczam, bo w tym jest dusza. Rap, rap miasto puszczam. Ty robisz sensację, a ja rap miasto puszczam, bo w tym jest dusza. Rap, rap miasto puszczam.
Słyszysz to fenomen, więc na pewno cię to ruszy. Nastaw uszy i posłuchaj, co płynie z tych duszy trzech. Weź głęboki wdech, bo każde słowo kruszy, każdy rym ogłuszy wszystkich tych, którzy lubią komentować, krytykować, choć w temacie się gubią. O rapie dziwne rzeczy mówią, że jest taki, a nie inny. Czy jesteśmy winni za to? Każdy mówi to, w co wierzy, o tym, co na sercu leży, że zajawkę swoją szerzy. Ty tymczasem mówisz, że to jest zły przykład dla młodzieży.
Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Pulaski, Milwaukee, dolar na farta, stare adidasy, kurtka wytarta, w portfelu magiczna zielona karta. Bez języka naprawdę niewiele warta. Oto Ameryka, droga otwarta, gazeta w łapie, na pracę polowanie, wynajęte tanie, byle jakie mieszkanie, kakrocie na ścianie, za nią Meksykanie, głośne stękanie, noce nieprzespane, telefony do domu, godziny przegadane, listy i zdjęcia, oczy zapłakane, trudne pytania, ciągle te same, jak mi tu jest, wrócę czy zostanę?
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój.
Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Belmont, Milwaukee, okolica znana, na stacji Shella płaczu ściana brak. Każdego rana objawienia pora, Zbawiciela, kontraktora, wysoko na dachu, robota fatalna, uroda zwykle, stawka minimalna, brutalna nauka w nowej życia szkole, boomy na ławkach utytłane w smole, z naklejkami made in Poland na czole, żałosne realia i smutne spojrzenia sprzątaczek wysiadających z wena. Wiedziałem, za darmo nic tu nie ma, trudne pytania, ciągle te same, wrócę czy zostanę?
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój. O kolorach białym i czerwonym, o symbolach orła i korony. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój.
Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Dywersy, Milwaukee, pojedynki gangów, na murach graffiti w kolonijnym slangu, dragi na ulicy, wiara naćpana. Oto Ameryka jak namalowana, z rana w niedzielę do Boga Polskiego, do świętego Jacka, patrona naszego. Smutne urodziny, samotne święta, długie rozmyślania, tęsknota przeklęta, listy z domu, pytania te same, wrócę czy zostanę?
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój.
O kolorach białym i czerwonym, o symbolach orła i korony, bo w pamięci jest siła zaklęta, więc pamiętaj, synu mój. Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem, bo w pamięci jest siła zaklęta, więc pamiętaj, synu mój.